Według Pawła Rybickiego to, co powinni robić polscy dziennikarze, czego nie robią, to regularnie rozmawiać z licznymi przecież Ukraińcami w Polsce i pytać ich o ocenę sytuacji na Ukrainie. Wtedy mogliby usłyszeć takie historie, jakie ja zebrałem w ostatnich dniach. O szoku, jaki wywołują w swoich miastach i wioskach powracający weterani, często skrajnie okaleczeni. Do naszej wsi wrócił chłopak bez nóg, bez jednej ręki, dostał rentę w przeliczeniu 100 złotych. O znikającym wyposażeniu i broni z zachodu. Gdy rekruci idą do wojska, rodzina zrzuca im się na dobrą broń, bo w wojsku nie dostaną. O korupcji przy rozdzielaniu pomocy humanitarnej, o spadającym zaufaniu do władz, ludzie myślą tylko, jak wrócić do kradzieży. O zmęczeniu oficjalną propagandą sukcesu, mam już dość tego samego programu na wszystkich kanałach. Są też liczne wyrazy niezadowolenia na ukraińskie władze z powodu wywołania sporu z Polską. Ukraińcy nie mają zresztą wątpliwości, że chodzi tylko o wypełnienie zachcianek zbożowych oligarchów.